Pakiet ustaw Polski Ład wprowadza zmiany w zasadach ustalania podstawy wymiaru oraz wysokości składki na ubezpieczenie zdrowotne. Przedsiębiorcy, w zależności od formy, w jakiej rozliczają się z podatku, będą ją obliczać od przychodu lub dochodu. Te zmiany będą obowiązywały za okres począwszy od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W początkowej fazie obowiązywania nowych zasad, jak zwykle mogą pojawić się wątpliwości. Dlatego Zakład Ubezpieczeń Społecznych wychodzi ze sprawdzoną inicjatywą i udostępni płatnikom składek specjalny kalkulator. Będzie to miało miejsce w drugiej połowie stycznia przyszłego roku. Narzędzie to ułatwi ustalenie podstawy wymiaru składek i należnej kwoty składki na ubezpieczenie zdrowotne za dany miesiąc. Będzie to możliwe po wprowadzeniu niezbędnych danych, takich jak na przykład okres rozliczeniowy, forma opodatkowania oraz kwota dochodu czy przychodu. Kalkulator będzie dostępny na stronie internetowej w w w kropka zus kropka p l. Docelowo będzie też można z niego skorzystać w programach Płatnik i e-Płatnik. Płatnik składek powinien uregulować wszystkie składki, do których opłacanie jest zobowiązane, to jest na wszystkie ubezpieczenia i fundusze, a nie tylko na samo ubezpieczenie zdrowotne, jednym przelewem na swój indywidualny numer rachunku składkowego w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Rozliczenie wpłaty na koncie następuje na podstawie złożonych za dany miesiąc dokumentów rozliczeniowych, jednak pod warunkiem, że wcześniej nie występowały zaległości. W przypadku zadłużenia w pierwszej kolejności z wpłat zostaną rozliczone wcześniejsze należności, a różnica w składkach za bieżący miesiąc będzie musiała zostać dopłacona. Trzeba to brać pod uwagę, jeżeli planuje się opłacić składki za grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jeszcze w roku bieżącym.